28 listopada w Arkadach Kubickiego rozpoczęły się XXII Targi Książki Historycznej organizowane przez Porozumienie Wydawców Książki Historycznej. Weźmie w nich udział kilkudziesięciu wydawców z całego kraju, na stoiskach których znajdą się zarówno wydawnicze świeżynki, jak i trudniej dostępne książki w atrakcyjnych cenach. Książka, wolna od ograniczeń i manipulacji, kształtuje tożsamość narodową, a także wiedzę o naszych tradycjach, kulturze czy po prostu o nas samych. Pozwala również spojrzeć w przyszłość, stwierdził w czasie uroczystości otwarcia targów przewodniczący Porozumienia Wydawców Książki Historycznej Zbigniew Czerwiński.
Tadeusz Kotarbiński jest autorem między innymi takiego traktatu o dobrej robocie. Otóż ja sobie nagle uświadomiłem, że my, członkowie jury Nagrody Clio, od kilkunastu lat właściwie właśnie coś takiego robimy. Staramy się zgodnie z zaleceniami Tadeusza Kotarbińskiego wykonywać dobrą robotę. I sądzę, że nasze werdykty przez te kilkanaście lat były właśnie przykładem dobrej roboty także humanistów, specjalistów, fachowców, którzy nagradzali książki historyczne, właśnie uważając, że należy nagradzać te, a nie inne książki. Ta dobra robota polegała między innymi na tym, że myśmy tym samym, tymi nagrodami, naszymi werdyktami uczestniczyli w czymś takim, co się nazywa kształtowaniem świadomości historycznej polskiego społeczeństwa.
Nagrody Clio pierwszego stopnia otrzymały następujące pozycje. W kategorii autorskiej Stanisław Jaczyński Ocalenie od zagłady – losy oficerów polskich ocalałych z masakry katyńskiej. W kategorii monografii naukowej Marta Sobel-Tokarska Bezludna wyspa Nora Grób – wojenne kryjówki Żydów w okupowanej Polsce. W kategorii warszawianistycznej album Ormiańska Warszawa wydany przez Fundację Kultury i Dziedzictwa Ormian Polskich. Nagrodę Rady Ochrony Pamięci Walki Męczeństwa otrzymał natomiast album Instytutu Pamięci Narodowej Śladami zbrodni – przewodnik po miejscach represji komunistycznych lat 1944-1956.
Czy na przykładzie Państwa wydawnictwa można powiedzieć, że jest jakaś stała grupa targowych gości, którzy zawsze przychodzą, są związani w jakiś sposób tutaj
To są nasi czytelnicy, których znam bardzo często z widzenia. Te twarze powtarzają się z roku na rok. Czasami mam z nimi kontakt, bo o coś pytają, także jesteśmy w takiej jakiejś, powiedzmy, zażyłości, że tak powiem. Natomiast w ogóle ja lubię targi, ponieważ jest to jedyne miejsce, jedyna możliwość porozmawiania z czytelnikiem. Bo Na targach nie tylko historycznych, ale w ogóle na targach jestem ileś tam już kilkadziesiąt lat i to w zasadzie jest najprzyjemniejsza chwila. Bo albo ktoś przyjdzie i ma do nas pretensje, że albo nie może kupić, albo że ta książka jest taka i owaka i jest to jakaś ocena, albo po prostu przychodzi i mówi, słuchajcie, wydaliście fajną książkę, dobrze mi się ją czyta, no po prostu, ale to jest naprawdę inny sposób komunikowania się niż dzisiaj przez internet po prostu.
Targom towarzyszą też inne atrakcje, m.in. pokaz rekonstruktorów oraz historycznych gier planszowych. Ciekawym uzupełnieniem są też dwa zagraniczne salony książki, białoruski i rosyjski.
Zapraszam Państwa serdecznie na 22. Targi Książki Historycznej. Przypominam, Zamek Królewski, Arkady Kubickiego. Targi będą czynne od czwartku 28 listopada do niedzieli 1 grudnia od godziny 10 do 18. W tym roku ponad 250 wydawnictw, muzeów, bibliotek, wydawnictwa z Polski, z Rosji, z Białorusi, z Niemiec. Bardzo dużo imprez towarzyszących, panele dyskusyjne, spotkania z autorami, duże dyskusje między innymi na Zamku Królewskim w sobotę o godzinie 13. Powstanie styczniowe w oczach Polaków, Rosjan i Białorusinów. Przyjeżdżają wydawcy i przyjeżdżają naukowcy z tych krajów. Dodatkowo spotkania autorskie z wieloma bardzo znanymi autorami, lekcje muzealne, na które zapraszamy dzieci i młodzież, grupy rekonstrukcyjne, które będą w sobotę i niedzielę przed arkadami, spacery historyczne, które codziennie w sobotę i niedzielę odbywać się będą, na które też serdecznie zapraszam.